Ciao a tutti, anche a chi non ha visto la prima puntata.
Witam wszystkich, także tych, którzy nie widzieli pierwszego odcinka.
Anzi, lasciate che vi spieghi qualcosa.
Pozwólcie, że wyjaśnię im parę rzeczy.
Siamo nel millenovecentottantuno.
Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy.
In questo palazzo, al decimo piano, c'è l'ufficio del detective Arsenio Maigret.
W tym domu na dziesiątym piętrze znajduje się agencja detektywistyczna Arsena Maigreta.
Ora lui non c'è, ma c'è il nostro eroe e la segretaria del detective.
Teraz go nie ma, ale są nasz bohater i sekretarka detektywa.
Non essere sfaticato, non abbiamo molto tempo.
Przestań leniuchować. Nie mamy dużo czasu, pośpiesz się.
Muoviti, il capo potrebbe tornare da un momento all'altro.
Szef może wrócić w każdej chwili.
Mi stavo solo riposando un po'.
Tylko trochę odpocznę.
Continua a pulire e non perdere altro tempo.
Sprzątaj dalej i nie trać czasu.
Uffa, che noia.
Ale nuda.
Non è il caso di rispondere in questo modo.
Co za gadanie, pracuj.
Lavora!
Tak.
Sì!
Mi spiace darti tanto fastidio.
Wybacz, że zawracam ci głowę, Beppe.
Oh, non preoccuparti.
Drobiazg, proszę.
Davvero, non ti disturbiamo, Tina, se stiamo con te.
Czy nie przeszkadza ci, Tino, to, że mieszkamy z tobą?
No, certo, ma dobbiamo essere prudenti, altrimenti il capo se ne accorgerà.
Nie, bądźcie tylko ostrożni, żeby mój szef się o tym nie dowiedział.
Sei davvero tanto gentile.
Jesteś naprawdę bardzo miła.
Molte grazie.
Stokrotne dzięki.
Ma via, prima di tutto la principessa Domenica sarà una nostra pronipote tra mille anni.
Nie ma za co. Przede wszystkim księżniczka Niedziela jest naszą krewną z odległej o tysiąc lat przyszłości.
È naturale preoccuparci di voi, vero Tina?
To normalne, że przodkowie opiekują się tobą.
Sia ben chiaro che io non ho la minima intenzione di sposarti, Beppe.
Nie mam najmniejszej ochoty wyjść za ciebie, Beppe.
Voglio sposare Iatto Spero di vederlo.
Chcę wyjść za Yattodetaman. Mam nadzieję, że jeszcze go zobaczę.
Com'è bello.
Jakiż on przystojny.
Oh,
Tina, Beppe, jesteście tam?
Eh, sì, siamo qui.
Słyszę wasze głosy. Jesteśmy. Co robicie tam na górze?
stupido.
Ty głupcze. Co tam kombinujecie? Nic takiego.
Niente, noi...
Eh, stiamo mettendo un po' d'ordine, capo.
My tu tylko sprzątamy, szefie. Może wam pomóc.
Oh, no, no, grazie, abbiamo già finito.
Dziękujemy, ale już skończyliśmy. Zrób mi filiżankę kawy.
Subito.
Zaraz.
E scendi tu, e sbrigati.
Schodź, Beppe, pośpiesz się.
Vabbè.
Dobrze.
Capito, Domenica?
Rozumiesz, Niedzielo?
Silenzio.
Cisza.
Ah.
Eccoci qua.
Już jesteśmy. Nie mogę uwierzyć, że wzięliście się nieproszeni do sprzątania strychu. Co tam ukrywacie?
Noi non abbiamo nascosto niente e anche là sopra non abbiamo nascosto niente.
Niczego nie ukrywamy, naprawdę niczego.
<laughs> Ah!
Lorelei.
Intanto, al piano terra della stessa casa, c'è una stanza ricavata da un magazzino.
Tymczasem w suterenie tego samego domu jest pokój przerobiony z magazynu.
Avanti, miei fedeli servitori, venite a servire la vostra cara principessa!
Zbierzcie się wszyscy, moi wierni słudzy, by usłużyć naszej drogiej księżniczce.
Ah, ah, ai vostri ordini, ecco gli idoli delle studentesse.
Na rozkaz. To my, idole uczennic.
Attenzione, numero uno, due, due, tutto, uno, uno, due.
Uwaga, numer jeden i dwa, najpierw jeden, potem dwa.
Oh, aiutatemi, sono tormentata dalle briciole di sabato.
Pomocy bardzo martwi mnie krnąbrność księcia Soboty.
Non voglio più stare in quest'era, in questo posto voglio mangiare, ho fame, ho
Nie cierpię tej ery ani tego pokoju. Chcę jeść.
Che vergogna!
fame!
Tu sei l'erede del regno di Calendar.
Co za wstyd. Jesteś dziedzicem dynastii jesiennej.
Potresti essere il re del regno di Calendar.
Kiedy tylko odnajdziemy pawia kosmosu, będziemy mogli stąd wyjechać.
Se solo avessi qualcosa pavone, potremmo ripartire.
In questo momento ho solo una gran fame!
Teraz chcę tylko jeść.
Principessa Lunedì, ascoltatemi, ho un'idea geniale io.
Księżniczko Poniedziałek, proszę posłuchać, ja Wrzesień mam genialny pomysł.
Primo settembre andrò a procurare cibo per sabato.
Zdobędę jedzenie dla Soboty.
Primo, sei davvero un genio.
Jesteś naprawdę geniuszem.
E grazie, lo diceva anche mia madre.
Dziękuję, moja mama też to mówiła.
Io affronterò ogni cosa, anche il delitto, purché il principe Sabato riesca a diventare il re del regno di Calendar.
Jestem pozbawiony skrupułów, mogę dopuścić się zbrodni, by książę Sobota mógł zostać królem kalendarza.
Settembre!
Wrześniu, księżniczko?
Principessa Lunedì!
Patrz, siostro, sygnalizator września.
Oh, quando diventa rosso significa che sta mentendo.
Kiedy mruga czerwona lampka, to znak, że zmyśla, do licha.
Maledizione!
Che cos'è?
Co to?
Che cos'è?
To wehikuł czasu.
Questa è una macchina del tempo.
Salve, signore, sono io.
Witajcie państwo, to ja.
Il conte Don Giovanni qui.
Hrabia Don Juan tutaj?
Oh!
Principessa Lunedì, sei bella come sempre.
Księżniczko Poniedziałek, jesteś piękna jak zawsze.
È un grande onore per me poterti vedere di nuovo e inchinarmi al cospetto del tuo fascino.
To dla mnie wielki zaszczyt, że mogę znów cię ujrzeć i złożyć hołd twojej urodzie. Co za afektowny facet.
Si crede un fico.
Paskudny typek. Wynocha stąd.
Non essere scortese, Sabato.
To nieuprzejmie mówić takie rzeczy, Soboto.
Il conte è un grande poeta ammirato da tutti.
Ten pan to wielki poeta,
Grazie.
E, ma perché mi stavi cercando?
podziwiany przez wszystkich. A właściwie dlaczego mnie odnalazłeś?
Ho viaggiato mille anni per trovarti. Ho attraversato spazi e tempi accompagnato da un solo desiderio, quello di poter chiedere la tua mano per finalmente sposarti.
Przebyłem tysiąc lat, by cię odszukać. Przemierzyłem czas i przestrzeń gnany tylko jednym pragnieniem. Chcę prosić cię o rękę i poślubić.
Sposarmi? Oh, no, non è possibile.
Poślubić?
Grazie per la proposta, ma ora voglio una sola cosa.
Dziękuję za propozycję, ale pragnę tylko jednego – pawia kosmosu.
Il Cosmo Pavone.
Postępuję tak, by uczynić z mego młodszego brata Soboty władcę Królestwa Kalendarza.
Questo è l'unico modo per far diventare Sabato sovrano del regno di Calendar. Sono disposta a sacrificare tutto, anche il mio matrimonio, per questo scopo.
Jestem gotowa na wszystko, nawet na małżeństwo, by ten cel osiągnąć.
Che magnifico amore di sorella!
Jaka piękna siostrzana miłość.
Tu non sei soltanto bella, ma anche di nobili sentimenti.
Jesteś nie tylko urodziwa, lecz masz również szlachetny charakter.
E io sono sempre più innamorato di te.
Jestem w tobie coraz bardziej zakochany.
Che nauseante cicisbeo.
Już robi mi się niedobrze. Paplanina.
Mondo, sorella, ho fame.
W każdym razie ja jestem głodny, siostrzyczko.
Che disonore per l'erede al trono di Calendar esprimersi così.
To wstyd, że dziedzic tronu Królestwa Kalendarza przemawia takimi słowami.
Mettiti la maschera!
Włóż swoją maskę. Świetnie, bardzo dobrze, ale mówić będę to samo.
Principessa, dimmi che cosa ti posso essere utile.
Księżniczko, powiedz, co mogę dla ciebie zrobić?
Farò qualsiasi cosa.
Zrobię wszystko.
Eh, siamo in arretrato con l'affitto, trova il modo di pagare.
Zapłać nasz zaległy czynsz, już najwyższy czas. I jeszcze jedno, chcemy mnóstwo jedzenia.
Oh, brilloni, non siate scortesi con il conte.
Nie bądźcie tacy aroganccy w stosunku do hrabiego. Nie szkodzi, księżniczko, chętnie spełnię ich prośby, jeśli nie masz nic przeciwko temu.
Non fa niente, principessa. Sarò ben lieto di soddisfare tutte le loro richieste se non hai nulla in contrario.
Oh, conte!
Hrabio.
Sono venuto a pagare l'affitto arretrato.
Przyszedłem uregulować czynsz.
E questo che cos'è?
Co takiego?
È il denaro che si adopera nel regno di Calendar.
Tych denarów używa się w Królestwie Kalendarza.
È moneta di grande valore, la prego di prendere.
To moneta wielkiej wartości, proszę ją wziąć.
Ah, non posso accettarla.
Nie mogę jej przyjąć.
E dica un po', lei non sarà mica un falsario, per caso, eh?
Czy nie jesteś fałszerzem pieniędzy?
Come si permette?
Jak pan śmie?
Vede questa camicia con fiori di ciliegia che volano nel vento?
Nie widzisz mojej koszulki z wzorem kwiatów wiśni rozrzuconych przez wiatr?
Bene, questa camicia la indossa soltanto chi non si fa prendere in giro.
To świadczy, że nie tak łatwo wywieźć mnie w pole.
Informazione sul Cosmo Pavone.
Informacja o ptaku kosmosu.
È la fata del Reno nella Germania del millecinquecento.
Widziano go w Niemczech nad Renem w roku tysiąc pięćsetnym.
Il Cosmo Pavone è nel millecinquecento in Germania sul Reno.
Paw kosmosu, rok tysiąc pięćsetny, w Niemczech nad Renem.
Allora, sorellina, quel bell'imbusto di Don Giovanni ci ha portato da mangiare.
Siostrzyczko, czy ten piękniś Don Juan przyniesie nam coś do jedzenia?
Non abbiamo tempo da perdere.
Nie mamy czasu do stracenia, musimy schwytać pawia kosmosu i jak najszybciej uczynić cię królem.
Dobbiamo catturare il Cosmo Pavone per farti diventare re al più presto.
Ho capito, non ho fame.
Rozumiem, nie jestem głodny.
Mi spiace, non possiamo aspettare più a lungo.
Przykro mi, ale nie możemy czekać na twój powrót, Don Juanie.
Dobbiamo partire al più presto.
Wyruszamy jak najszybciej.
Si va nella Germania del millecinquecento.
Do Niemiec roku tysiąc pięćsetnego.
Si parte!
W drogę!
Andiamo! Tenetevi forte!
Wkrótce wyruszymy na poszukiwanie pawia kosmosu w tysiąc pięćsetny rok.
Tra poco si parte verso il millecinquecento alla ricerca del Cosmo Pavone.
Ottobre, sei pronto?
W październiku jesteś głodny?
Via!
W drogę!
Beppe, Tina, abbiamo delle grosse novità.
Beppe, Tino, mam dla was ważne nowiny.
Quali?
Jakie?
La principessa Domenica, grazie alla sua telepatia, è venuta a sapere un'informazione.
Księżniczka Niedziela przechwyciła telepatyczną informację. Posłuchajcie.
Ascoltate.
Anno millecinquecento.
Rok tysiąc pięćsetny.
La fata del Reno in Germania.
Czarodziejka Renu w Niemczech.
Come avrete capito, la principessa Domenica ha il dono di captare telepaticamente le informazioni trasmesse dal Pavomputer.
Jak już chyba wiecie, księżniczka Niedziela posiada telepatyczny dar przechwytywania informacji dostarczanych przez pawi komputer.
Muoviamoci al robot.
Ruszajmy w drogę, robocie. Zrozumiałem, wyruszamy natychmiast. Jedziemy!
Carimba!
Naprzód!
Principessa Lunedì?
Księżniczko Poniedziałek?
Oh, non c'è nessuno.
Nie ma nikogo.
Forse è andata a cercare il Cosmo Pavone, ma io ti raggiungerò.
Może wyruszyła na poszukiwanie pawia kosmosu. Lecz połączymy się.
Il mio amore per te è troppo grande, non può finire.
Moja miłość jest zbyt wielka. Nie przestanę kochać.
Oggi è andata così, ma io ti ritroverò. Stai tranquilla.
Odchodzę, ale jeszcze wrócę. Bądź spokojna.
Il Reno, il fiume che i tedeschi chiamano il loro padre.
Ren. Rzeka, którą Niemcy nazywają swoim ojcem.
Questa roccia, alta centotrentadue metri, è Lorelei, la roccia della fata.
To skalne wzgórze o wysokości stu trzydziestu dwóch metrów to Lorelei, zwane skałą czarodziejki.
Molte navi hanno fatto naufragio qui vicino.
Często rozbijały się tu statki, a legenda mówi, że marynarzy zwabiała swym słodkim śpiewem czarodziejka Lorelei.
La leggenda racconta che i marinai furono soggiogati dalla splendida voce della fata Lorelei.
Vedete, è su quella laggiù che Lorelei appare a cantare.
Widzicie? To na szczycie tej skały ukazuje się Lorelei i śpiewa.
È Lorelei!
To Lorelei, piękna.
Non riesco a credere ai miei occhi, proprio non ci riesco.
Nie wierzę własnym oczom.
Ah, e invece di sbrodolare, pensate a catturare il Cosmo Pavone!
Nie widziałem piękniejszej. Zamiast się gapić, myślcie, jak schwytać pawia kosmosu.
Partenza!
Odjazd!
Eh?
Che ti succede, Beppe?
Co z tobą, Beppe? Tam jest Lorelei.
Lorelai è lassù.
Patrz, to poniedziałek i jej ludzie.
Guarda, ecco lunedì e i suoi. Andiamo, Beppe.
Sì.
Ma lo sai che dobbiamo attraversare il fiume?
Idziemy, Beppe, tak. Musimy dostać się na drugi brzeg rzeki.
Certo, la attraverserò a nuoto.
Jasne, dotrę tam wpław.
A nuoto?
Wpław?
Tu saresti capace di stare a galla per più di dieci metri.
Nie przepłyniesz więcej niż dziesięć metrów. Przestań.
Zitta!
È meglio che attraversiamo il fiume così.
Lepiej przepłyńmy rzekę w tej maszynie.
Ma galleggia.
Czy to możliwe?
Eh, anch'io penso proprio che sia meglio.
Pomyślałem, że tak będzie lepiej.
<laughs>
Oh, che succede?
E l'ho presa, cioè il cosmo...
Co to? Niespodzianka!
Non
Mam ją!
Ah.
Nie dotykać jej!
toccatela!
Ah.
Chi ha parlato?
Kto to powiedział?
Ho sentito una voce arrivare da qualche parte.
Słyszałam jakiś głos. To ja.
Sono io, non vi lascerò prendere il Cosmo
Nie pozwolę wam schwytać pawia
Fai
Pavone.
kosmosu.
parlare me.
Eh?
Pozwól mi mówić.
Ehi, voi furfanti, cosa fate?
Co robicie, łajdaki?
Il Cosmo Pavone non sarà vostro.
Paw kosmosu nie będzie do was należał.
Egli è nostro amico e lo difenderemo.
To nasz przyjaciel i obronimy go.
Il Cosmo Pavone, quei due maledetti l'avevamo quasi preso, eliminateli!
Paw kosmosu, przeklęci, prawie ją złapaliśmy.
Settembre e ottobre, muovetevi presto!
Rozprawić się z nimi. Wrześniu, październiku, szybko.
Mamma, ho paura!
Boję się, jesteś mężczyzną.
Sei un uomo, no?
To prawda.
Già, sì, è vero.
E allora combatti!
To idź i walcz.
Ah, fatevi sotto!
Ty klucho, grubasie, pomyleńcu.
Brutto ciccione, panzone! Ah, uh, ah, ah, ah.
Beppe.
Eh. A momenti cadevo nel fiume.
O mało nie wpadłem do rzeki.
Coraggio.
Odwagi.
Grazie alla principessa Beppe ha acquistato il potere di scatenare una forza sovrumana.
Dzięki księżniczce Niedzieli Beppe zyskał zdolność wyzwalania w sobie nadludzkiej mocy.
Vi ridurrò in poltiglia.
Ja to zrobię.
Oh! Bene, non lasciatevele scappare, gettatele nel fiume!
Świetnie, zrzuć ją ze skały do rzeki.
Mm? Ma cos'è questo suono?
Co to za dźwięk?
Con un solo balzo attraverso il tempo, io, il paladino del mondo intero, sono arrivato, pronto a difendere la giustizia.
Przemierzając czas, ja, obrońca uciśnionych na całym świecie, przybyłem, by bronić sprawiedliwości.
Yattodetaman!
Yattodetaman!
Oh!
Łaskocze mnie.
Spada Doremi!
Miecz do remi.
Ah, non sono una cartolina.
Nie jestem z papieru. Więc wróciłeś, Jattodetamanie.
Bentornato, Yato Detaman. Sono felice di rivederti.
Jestem szczęśliwa, że znowu cię widzę.
Io sono Tina.
Jestem Tina.
In piedi, rammolliti, non vorrete mica farvi intimorire da questo bell'imbusto!
Znów nam przeszkodziłeś. Zniszcz ich, Wrześniu.
Ah no, io primo settembre gli darò una bella lezione con la mia squadra segreta.
Użyj swoich maszyn. Dobrze, ja, Wrzesień, dam im tęgą nauczkę przy pomocy tajnego oddziału.
Chiamiamo King Star.
Wezwij Gwiezdnego Króla, Tino, wyjmij kłódkę.
Tina, dammi il tuo lucchetto.
Tak.
Presto, il lucchetto!
Szybko, twoja kłódka. Tak, tak.
Su, aprite!
Tajemnicą i zaklęciem do przybycia cię zachęcę.
Per vedere nuovi sentieri, King Star, vieni in aiuto col tuo da far.
Nowy ukaż świat, królu z gwiazd. Przybądź królu do pomocy. Uczyń wszystko, co w twej mocy.
Chi mi ha chiamato?
Kto mnie wzywał?
Sono stato evocato dal coro di due voci e per questo sono venuto.
Wołały mnie dwa głosy i dlatego przybyłem.
Andiamo, King Star!
Ruszajmy, Gwiezdny Królu.
Con quale squadra combatterai oggi, settembre?
Jakiego oddziału użyjesz dzisiaj, Wrześniu?
Ah, l'attrazione di oggi è la mia squadra di super guastatori.
Dzisiejszą atrakcją jest mój oddział superniszczycieli.
Qui in diretta della battaglia che sta per cominciare tra King Star e i Super Guastatori.
Tu Fermata Lotto z wiadomości na żywo. Za chwilę rozpocznie się walka Gwiezdnego Króla z oddziałem superniszczycieli.
Tra poco, signore e signori, vedremo scendere le squadre in campo.
Za chwilę, panie i panowie, zobaczymy, jak oddziały wychodzą na plac boju.
Comincia l'attacco, tenetevi pronti con i lanciamartelli.
Rozpocząć atak. Przygotować się do rzutu młotem.
L'attacco dei missili martello è in corso.
Trwa atak młotów.
Avanti con i dischi.
Oddział dysków do ataku.
L'attacco continua con i disco missili.
Teraz lecą dyski.
King Star non fa una piega.
Gwiezdny Król nie cofa się.
Avanti con le squadre martello.
Oddział młotów do ataku. Ponownie atakują młoty.
Ritornano i missili martello.
Ma perché non contrattacchi, King Star?
Dlaczego nie kontratakujesz, Gwiezdny Królu?
Non reagisco ad attacchi così mediocri.
Nie chcę odpierać tak słabych ataków.
I nostri missili non servono a niente.
Nasze pociski nic mu nie szkodzą.
Quando è che daremo a King Star un colpo decisivo, settembre?
Kiedy zadasz Gwiezdnemu Królowi cios ostateczny, Wrześniu?
Non si preoccupi, servito.
Nic się nie martw, do usług. Trzeba mieć nadzieję.
Speriamo bene.
Jaka śliczna laleczka.
Che cos'è?
Co to jest?
Una macchina che legge il futuro.
To maszyna, która przepowiada przyszłość.
Se lo zoccolo cade al rovescio come adesso, prevede la nostra sconfitta.
Jeśli drewniak upadnie podeszwą do góry, oznacza to naszą klęskę.
Fuggire per evitare pericoli.
Musimy więc uciekać, żeby uniknąć niebezpieczeństwa.
Ho detto che prevede il futuro e sono sicurissimo che sia sbagliata.
Ona po prostu przepowiada przeszłość, ale jestem pewien, że tym razem pomyliła się.
Ora vedrete.
Zobaczcie sami.
Sotto con le lance!
Oddział oszczepów do ataku.
Che ti succede, King Star?
Co się stało, Gwiezdny Królu?
Si sono rotti i meccanismi nelle gambe!
Zepsuł się mechanizm mojej nogi.
Evviva! Ancora uno sforzo e avremo vinto!
Hurra, jeszcze jeden wysiłek i wygramy.
Avanti, avanti con le maggiorette!
Oddział dopingujący do ataku.
Ależ są zalotne.
Sono proprio sbrodolanti. Come reagirà King Star?
Jak Gwiezdny Król zareaguje na te dziewczęta?
Pare che non ci sia nessuna reazione.
Nic nie widzę, żadnej reakcji.
E da quella parte pare che venga fuori la principessa lunedì.
Którędy wyjdzie księżniczka Poniedziałek?
Sì, è proprio lei, eccola, eccola.
Wyszła, to ona, popatrzcie.
どうかしら、どうかしら、私のお色気どうかしら。
Och, mój stanik.
Il mio reggiseno!
Ora l'ultimo colpo, via col salto con l'asta, via!
Ostatnia próba, oddział tyczkarzy do ataku.
Ecco, ora seguiamo il nuovo attacco.
A oto nowy atak, oddział skoczków o tyczce.
Combinazioni saltatori con l'asta. King Star è alle corde.
Gwiezdny Król jest bezradny.
E ora il colpo di grazia.
A teraz cios łaski.
Ben fatto, magnifico!
Dobra robota, cudownie, gratuluję, Wrześniu, masz wielki talent techniczny.
Forte con gli attacchi meccanici.
Io sono il maialino portafortuna.
Jestem świnka, która przynosi szczęście.
Chiamerò Sagittarius.
Wezwę skrzydlatego konia.
Bene, King Star, iperaggancio con l'Iper Sagittarius.
Przygotuj się, Gwiezdny Królu, do połączenia z nim. Naprzód, skrzydlaty koniu.
Avanti, Iper Sagittarius!
Maledizione! Salta!
Do licha, skacz!
Aiuto, sorellina, aiuto!
Na pomoc, siostrzyczko.
Che ti prende sabato?
Nic ci nie jest, Soboto?
Eh, paura!
Ojej. Wybacz, zlituj się nad nami.
Perdonaci, abbi pietà di noi.
Jestem niewinny.
Ah, pietà, perdonami per Sagittario.
Litości, wybacz mi, skrzydlaty koniu.
Che ti prende? Cosa aspetti a distruggerli?
Co się z tobą dzieje? Dlaczego ich nie zmiażdżysz?
Io non odio le persone che compiono delle azioni malvagie, ma la malvagità in se stessa.
Nienawidzę zbrodni, a nie osoby, która ją popełniła.
Ci ha risparmiato, siamo salvi.
Jesteśmy ocaleni, siostrzyczko.
Sabato ce lo siamo vista brutta perché lo abbiamo fatto arrabbiare.
Sza, Soboto, w poprzednim odcinku mieliśmy poważne kłopoty, bo go rozzłościliśmy.
Non farebbe mai del male a nessuno quel pezzo di idiota.
Co za głupek.
Idiota.
Głupek?
Guardate, si è fermato, aiuto!
Patrzcie, zatrzymał się.
Sta ritornando, voi due siete i responsabili.
Na pomoc. Wraca. To wy jesteście za to odpowiedzialni.
Stai dicendo?
O czym ty mówisz?
Non abbiamo detto una sola parola che potesse offendere quello stupido testone.
Nie obraziliśmy go ani jednym słowem.
Stupido.
Głupek.
Eh, l'ha offeso, principessa.
Obraziłaś go, księżniczko.
E in qualunque parte del mondo qualsiasi stupido si arrabbia se lo chiamano stupido.
Jak świat światem, żaden głupiec nie ścierpi, gdy nazwie się go głupcem.
Idiota, anche tu l'hai chiamato stupido.
Durniu, ty też go nazwałeś głupcem. Dziś mija czas przygody. Przygody mija czas, lecz znowu się spotkamy. Już zapraszamy was.
Beppe!
Beppe, Beppe, jestem tutaj.
Sì, sono qui.
Dov'eri? Non ti abbiamo più visto.
Gdzie byłeś? Straciliśmy cię z oczu.
Sono rimasto svenuto sotto quella roccia.
Leżałem nieprzytomny po upadku ze skały.
Eh, ma vedo che la battaglia è finita e abbiamo vinto.
Widzę, że bitwa skończona, znów zwyciężyliście.
Sì, grazie a Yattodetaman.
Tak, dzięki Jatodetamanowi, doprawdy?
Davvero?
Adesso però stiamo a mani vuote.
Stałeś z założonymi rękami.
Dovresti riflettere su quello che fai.
Przemyśl, co robiłeś.
Ah, Yattodetaman, è stato veramente magnifico.
Yattodetaman był naprawdę wspaniały. Daj spokój.
Ecco.
Pare che da quel giorno nessuno abbia mai più visto Lorelei, ma ha continuato a vivere nelle leggende, nelle canzoni.
Powiadają, że od tamtego dnia nikt więcej nie widział Lorelei. Jednak żyła ona nadal w pieśniach i legendach.
Dopo aver salutato il Reno, il Tempo Express sta ritornando ai giorni nostri, sull'autostrada del tempo, dove sarà volato il Cosmo Pavone.
Wehikuł czasu pożegnał się z Renem i powrócił do współczesności. Dokąd odleciał paw kosmosu? Nie wiecie? Może ktoś z was, przyjaciele, przypadkiem go widział.
E ora dov'è? Qualcuno di voi, amici, non l'ha per caso visto?